Witajcie, nowa gra to nowa seria. Dzisiaj sobie zagramy w grę o Lewandowskim. Jak też możecie zagłosować ankiecie, no czy właśnie nie lubicie cię Lewandowskiego, ja tak. A wy możecie zagłosować w ankietce, która wam się zaraz pojawi. Jeszcze po drugie, polecam wejść na kanał Pączka. Właśnie się poznaliśmy na Discordzie, ale już tam też w karcie będzie jego ten. Ale dobra, przechodzimy do gameplayu. Taki będzie 6 minut. I właśnie o tym chodzi. Aha. Nie, nie, nie chcemy. Chodzi o to w ogóle, że tutaj musimy jak najwięcej odbijać piłek. Odbić musimy mieć najwięcej. No i właśnie w te granie, tą grę zdobywamy nowe triki. No i właśnie nie nasz Lewandowski tutaj bardzo daje radę. No i ogólnie gra jest bardzo prosta. What? <laughs> Ja kiedyś miałem tą, chciałem. Aj, ale ty tutaj niestety pominąłem błąd. Dobra, to sobie chyba zrobię reklamę, a no to się widzimy po reklamie. Jesteśmy po reklamie. Teraz będziemy grać. Ponownie. What? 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 A jest! Ja to źle gdzieś kliknąłem. Dobra, zobaczmy ile monet. Podbicie, nowy rekord. Aha. Mamy podbić bardzo dużo. I piąty level. No normalnie. Tutaj mamy ten, no i właśnie mamy taki podstawowy, ale woliłem sobie zmienić, bo też można fajnie sobie wystroić Lewandowskiego. Troszkę tutaj, troszkę będzie polski, troszkę nie. To ja go tutaj ustawię. Tutaj, no i ogólnie możemy je kupować, no i to koniec. Co właśnie potrzebujemy. Tutaj mamy też takie czapki, które możemy zakładać na Lewandowskiego, ale nie chcę. Możemy ten, tutaj mamy ten. Tutaj możemy mieć kupić wszystkie triki, paczka Barcelona, ale dobra. A nie przedłużamy i gramy. Nie, nie chcę.
Tutaj te kółko wtedy robi się bardziej mniejsze. Jezus Maria. Ale kombo! Patrzcie, jaka kombo, ale niestety tutaj się wywróciłem. No i oczywiście znowu po reklamie. Już jesteśmy po reklamie, czy chcemy porać? No! Gramy dalej. Bo odcinek trzeba kontynuować. Niestety. Okej, mimo że to jest pierwszy odcinek, to dzisiaj zrobię jeszcze tylko dwie rundki. Później będzie więcej. Dostamy osiągnięcie. To jeszcze dwa. Okej, użyję te kombo. Aha, i tutaj niestety. No i znowu chcę sobie. No to po reklamie. No już jesteśmy. Kontynuujemy. Lewandowski, teraz mnie nie zawiedź. Dawaj, dawaj! Jezus, to jest takie, takie trudne. No nie, no jakaś nowa aplikacja. Nie, nie chcę waszych aplikacji. No to czyli zagramy ostatnią rundkę, skoro to jest mój pierwszy ten, to okej. Start. No dobra, skoro ten, ale mamy się już ich. Tylko żebym teraz tylko tej chwili bardzo nie zmarnował, bo teraz niestety, ale się wznowię, no i po reklamie. Oczywiście, czemu ja tak szybko pauzuję? Już jestem po. Właśnie, żeby ten odcinek nie był taki krótki. Jak myślicie, chcecie jakieś challenge? To teraz napiszcie w komentarzu, bo mi się wcale nie chce tak zawsze edytować. Ale okej, napiszcie w komentarzu. No i co sobie tutaj powiedzieć? To pa, kończymy odcinek.